Posłuchaj. Musisz być dzielna. Zabierze cię pewien człowiek. Nie mogę iść z tobą. Tak musi być. Obroni.
Podczas tego zadania kluczowe elementy gry będą podświetlone. Przede wszystkim postaraj się zabijać dyskretnie i pozostać niezauważonym. Spójrzmy na interfejs. W lewym dolnym rogu znajduje się niebieski pasek zdrowia. Obok niego znajduje się radar. Używaj go, by orientować się w położeniu przeciwników, celów i punktów wyjścia. W prawym dolnym rogu widzisz wybraną obecnie broń z informacją, czy została ukryta. Obok broni znajduje się żółty pasek
Jak twierdzi szef wydziału ICA.
wskazujący pozostałą ilość instynktu. Jeśli się on wyczerpie, nie możesz używać wymagających go umiejętności.
Tu czwórka, musimy zabezpieczyć wejście przez mur.
Przedmioty znalezione w trakcie gry mogą zostać wykorzystane jako broń krótkodystansowa.
Kamery obserwacyjne, wykrywacze ruchu, kilka tych nowych automatycznych działek.
Możesz też ich używać do rozpraszania przeciwników.
W tej chwili każdy może sobie tu wejść. Co?
Doskonale. Prześliznij się, póki strażnik jest rozproszony.
Halo? Halo?
Ciało zostało ukryte. W schowku znajduje się miejsce na jeszcze jedno ciało. Użyj garoty, by po cichu wyeliminować strażnika przed tobą.
Wiem, że to klientka decyduje, to nie znaczy, że ma mi się to podobać. Wzywanie ludzi z lokalnych zespołów? <laughs> Ledwo uda.
Walcz, wykończ przeciwnika. Schowaj broń.
A i zachowuj się naturalnie, dobra? Nie powinno.
Szkolenie agenta 47 i jego wyostrzone zmysły pozwalają mu uważnie obserwować otoczenie.
Rano, 25 lat walki. Myślisz, że cię to wyrusza, a tu nagle bam! Trafiasz. Zupełnie znienacka. Nadaje się jeszcze w ogóle do pracy? Stary, nawet nie myśl o wycofaniu go, powaga. Ta robota to chyba jedyne, co jeszcze trzyma go w kupie. Panna Perdy jest nie może. Dobra, jasne. Gęba na pusto.
Odwrócenie uwagi, celność lub garota. Wybór należy do ciebie.
A? Ten dokąd polazł? Tuczny, miał ktoś sokoła?
Poczekaj i posłuchaj otaczających cię ludzi.
Przyszedłeś sprawdzić, jak się mam, młody?
Mogą zdradzić ważne informacje.
Coś tu robię
Albo po prostu dać ci znać, kiedy można iść.
Moja żona jest mistrzynią plotkowania. To była tylko kwestia czasu. Nie, żebym nie doceniał troski. Słuchaj, młody, powinieneś olać ten biznes. Buduj mosty albo ratuj żółwie morskie.
Użyj instynktu albo spójrz na radar, by znaleźć wyjście. Aresztują cię. Nie uciekaj. Lepiej udawaj, że się poddajesz, albo spokojnie przejdź w ustronne miejsce, w którym zajmiesz się przeciwnikiem.
Nie ruszaj się, rozumiesz? To ci nie pomoże.
Używaj osłony, by chronić się przed ogniem przeciwnika lub spróbować się wymknąć i ukryć.
Poddaj się!
Sytuacja opanowana. Pomyśl o tym, by posprzątać, nim będziesz kontynuować misję. Używaj instynktu, by przewidywać ruchy przeciwnika.
Szykuję chyba prawdziwą ucztę.
Mhm. Mówię ci, ta fucha jest ciekawa jak oglądanie tnącej
Czyste zabójstwo. Możesz wyrzucić ciało za barierkę. Aby niezauważenie wejść do leżącej przed tobą szklarni, musisz znaleźć przebranie.
Bezpieczeństwo tego budynku od teraz personel ogrodowy nie może.
Poszukaj jakiegoś przebrania.
Rany.
Nosisz przebranie ogrodnika.
Byłem ogrodnikiem byłych prezydentów.
Możesz przebywać w nim na terenie szklarni. Pamiętaj, że inni ogrodnicy przejrzą twoje przebranie, jeśli podejdziesz za blisko. Trzymaj więc, oszukaj ogrodnika.
Wygląda jak mój wujek. Spieprzaj stąd. Idź possać lizaka, czy co tam.
Strażnicy przed tobą nie nabiorą podejrzeń, ale musisz uważać na innych ogrodników.
Przykro mi, kolego, zmieniły się zasady. Nie wolno tu wchodzić, jeśli nie jesteś kim. Wspaniale. Fantastycznie. Zatłukę tych błaznów z konserwacji.
Strażnicy załatwieni. Zyskujesz dzięki temu nieco instynktu.
Proszę pana, to obszar zastrzeżony. Nie może tu pana być.
Przedostałem się przez kompleks. Wchodzę do rezydencji.
Oby tak dalej.
Zbliżam się do celu.
Dobrze. Dostań się do rezydencji i zabij Dianę Burnwood. Zaś Wiktorię przywieź do nas. Całą i zdrową.
Co?
Jest bardzo ważna dla mnie i agencji.
Pan żartuje. Na pewno? To nie rak prostaty? O! <laughs> Co? O!
Jesteś teraz w posiadłości. Twoje obecne przebranie wyda się podejrzane strażnikom posiadłości. Znajdź nowe przebranie albo poruszaj się niezauważenie. Przebranie strażnika posiadłości daje ci pełen dostęp do jej wnętrza. Pamiętaj, że inni strażnicy posiadłości przejrzą twoje przebranie, jeśli podejdziesz za blisko. Trzymaj więc odpowiedni dystans. Gdy przejdziesz przez te drzwi, zostanie uruchomiony system oceniający. Będzie monitorować twój styl gry i nagradzać cię za postępy. Możesz go zobaczyć w lewym górnym rogu. Oczywiście to, jak wykonasz swoje zadanie, jak zwykle zależy tylko od ciebie.
Ale to wiedzieć.
Powodzenia!
Będę milczeć jak grób.
Ten przepis to sekret przekazywany uczniowi przez mistrza od setego.
Używaj instynktu, by odnajdywać interesujące obiekty.
Zabiorę tajemnicę ostatniego składnika do grobu.
Aktywowano punkt kontrolny. Jeśli zginiesz lub postanowisz zacząć od nowa, pojawisz się tutaj.
I na razie tam zostanie. Jeśli któryś z was nie wie, jak to zazwyczaj wygląda, informuję, że osobiście wyznaczę osobę do ochrony bezpieczeństwa dla każdej klientki. Zmiany co 6 godzin. Nie będziecie, powtarzam, nie będziecie pod żadnym pozorem opuszczać swojego VIP-a podczas służby. Jeśli nie robicie obowiązków, wasza kariera w branży nie.
Ciało zostało ukryte. W schowku znajduje się miejsce na jeszcze jedno ciało. Możesz je tam ukryć.
Miałeś wczoraj służbę przy twierdzy, co? Gadałeś z kimś? Niewiele. Grzeczna jest, ale trochę
To jak się dostać? Listę najlepszych do bezpośredniej ochrony. Chętnie popilnował.
Nie rób z siebie nie wiadomo kogo.
Tu Alfa. W dupie to mam! Każ przenieść jedną z tych przenośnych toalet do ogrodów. Nie będę ryzykował, że wlezie mi tu ktoś, komu na to nie pozwoliłem ja albo moi najbliżsi współpracownicy. Dopilnuj, by to zrobiono. Odbiór.
Wyścigowie! Zwolnij no trochę!
Strażnik posiadłości coś podejrzewa. Użyj instynktu.